Witajcie, witajcie, młodzieży klas szóstych. Ruszamy z kolejnym tematem. Właściwie tą dzisiejszą lekcją rozpoczynamy taki cykl ważnych tematów. To nie, żeby te wcześniejsze były mniej ważne, ale chcemy gdzieś tak szczególnie mocno rozmawiać o życiu. O życiu i o wyborze drogi życiowej, stąd kilka najbliższych tematów, począwszy od tego dzisiejszego, będzie jakoś szczególnie mocno dotyczyły powołania, czyli jakby wyboru swojej drogi w swoim życiu, tej drogi, która jest dla nas jakoś szczególna i którą krocząc, jak wierzymy, możemy być szczególnie mocno szczęśliwi. Dlatego już nie przedłużając, ruszamy, oczywiście zaczynając od modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwytamy za książki, a w książkach lekcja numer czterdzieści jeden, strona sto trzydzieści pięć, więc otwórzcie sobie nasze podręczniki na lekcji numer czterdzieści jeden na stronie sto trzydzieści pięć i tam, jak widzicie, jeżeli macie już otwarte, a wierzę, że tak jest, dzisiejszy temat lekcji dla Królestwa Niebieskiego, myślnik, ksiądz, siostra zakonna i zakonnik. Moi drodzy, różne są życiowe powołania, tak to sobie mówimy. Powołania, czyli jakby mm, dla nas, ludzi, którzy wierzymy w Pana Boga, wierzymy w to, słuchajcie, że każdy z nas został stworzony w sposób wyjątkowy, niepowtarzalny. Każdy z nas ma też swoje niepowtarzalne talenty, cechy, zdolności. Jakby to wszystko sprawia, że to nie tak, że jest tylko jedna droga. O tym wam też będę mocno przypominał, że jest tylko jakaś jedna droga, jeden sposób na życie, w którym możemy być szczęśliwi. Ale wierzymy, że jakby Pan Bóg powołuje nas, czyli jakby woła nas w jakimś konkretnym kierunku. I to nazywamy właśnie powołaniem, taką konkretną drogę, którą człowiek wybiera, aby iść tą drogą przez życie. I dzisiaj pierwsza z tych dróg to droga bycia księdzem, siostrą zakonną albo zakonnikiem. Więc dzisiaj ta droga, którą akurat ja wybrałem. Wy, moi drodzy, Stoicie jeszcze przed tymi wyborami. Wy jeszcze poznajecie siebie, słuchajcie, poznajecie swoje pragnienia, poznajecie swoje cechy, poznajecie swoje szczególne talenty, niepowtarzalne zdolności. Też poznajecie swoje serduszka, czyli widzicie, będziecie widzieć, słuchajcie, to jest bardzo ważne, żeby odkrywać swoje takie najgłębsze pragnienia, co ja pragnę w życiu robić, jak ja pragnę swoje życie przeżyć, co tak naprawdę daje mi takie mocne szczęście. Ale słuchajcie, zanim zaczniemy dzisiejszy temat, na następnych lekcjach będą kolejne z tych dróg, z tych powołań w życiu, to chcę wam powiedzieć jedną bardzo istotną rzecz, że naczelnym powołaniem, i tu każdy człowiek jest do tego powołany przez Pana Boga. I to jest najważniejsze. Każdy z nas jest powołany do tego, żeby żyć miłością, żeby umieć żyć dla drugiego człowieka, słuchajcie. To jest, to jest najbardziej podstawowe, niezależnie od tego, kim będziemy, czy księdzem, czy siostrą zakonną, czy mamą, czy tatą, czy mężem, żoną, czy osobą samotną, czy będziemy, nie wiem, piłkarzem, czy piosenkarzem, czy lekarzem, czy hydraulikiem, czy będziemy domy budować, albo piec chleby, albo, nie wiem, jeździć autobusami, albo robić jeszcze coś zupełnie innego. Żeby to miało sens, to musimy chcieć żyć miłością. I jakby dla nas, ludzi, którzy wierzą w Pana Boga, to jakby wierzymy, że to życiowe powołanie, już powiem, ten wybór drogi ma służyć temu, żeby jak najlepiej, uwzględniając swoje talenty, zdolności, żyć miłością właśnie na tej drodze, którą wybieram. A więc te drogi, o których będziemy sobie mówili, dzisiaj zaczynamy, mają sens tylko wtedy, kiedy chcemy na nich realizować to powołanie do miłości. A do miłości powołany jest każdy człowiek, każdy. Słuchajcie, choć tak różni jesteśmy, chociaż każdy z nas nadzwyczajny, niepowtarzalny i wyjątkowy, to każdy z nas powołany jest do miłości. Moi drodzy, dzisiaj o byciu księdzem, siostrą zakonną lub zakonnikiem. Więc to ta droga, którą ja sam wybrałem. To może zacznę, słuchajcie, albo od czego sobie zaczniemy? W książeczkach mamy napisane, że być powołanym do życia zakonnego lub do kapłaństwa, więc bycia księdzem, to usłyszeć zaproszenie Boga i odpowiedzieć na nie decyzją wstąpienia do klasztoru lub seminarium.
Mówimy, że bycie księdzem czy bycie zakonnikiem to jest takie szczególne życie jakby na wyłączność dla Pana Boga. Że jakby, zobaczcie, ksiądz albo zakonnik nie ma w swoim życiu takiej jednej lub kilku wyjątkowych osób, dla których stara się oddawać swoje życie. Tak jak mają takie osoby wasi rodzice. Mają męża lub żonę, tak, któremu w sposób szczególny chcą oddawać swoje życie. I mają was jako dzieci. Yy, więc oczywiście wasi rodzice wykonują różne zawody, może część z waszych rodziców jest chociażby, nie wiem, nauczycielami, stara się też dawać jakieś dobro innym dzieciom, może część z waszych rodziców, nie wiem kim, na przykład jest lekarzem, więc też się starają dawać dużo dobra innym ludziom, ale zawsze to wy pozostaniecie dla nich tymi najbliższymi, wyjątkowymi, dla których chcą się ofiarować tak w sposób szczególnie mocny, którą, którym chcą ofiarować swój czas, swoje siły. Ja jako ksiądz nie mam takich osób, dla których jakby jestem tak na wyłączność, tak wyjątkowo mocno, bo ksiądz powinien starać się być dla wszystkich i dla wszystkich mieć czas. Yy, więc yy, ksiądz powinien być dyspozycyjny, yy, dlatego jest bezżenny, dlatego nie ma żony, nie ma swoich dzieci, aby ten czas, który ma, miał dawać innym ludziom, szczególnie mocno. I tak ksiądz powinien żyć, tak ja staram się mocno, mocno żyć. Czyli tak jak mamy, słuchajcie, tutaj taki króciutki dzisiaj fragment z Pisma Świętego. Pan Jezus mówił, że są bezżenni, czyli tacy, którzy nie mają żon, też nie mają mężów w przypadku kobiet, którzy ze względu na Królestwo Niebieskie sami zostali bezżenni, aby szczególnie mocno ofiarować swoje życie Bogu i wszystkim, i wszystkim, i wszystkim ludziom. Moi drodzy, mówiliśmy o tym, że właśnie chcąc zostać księdzem, wstępuje się do seminarium, bo jakoś szczególnie mocno człowiek słyszy taki głos, mówimy, powołania, że jakby Pan Bóg na tą drogę nas szczególnie powołuje. W moim przypadku tak to wyglądało, że ja jako młody chłopak, mając wtedy chyba, nie wiem, szesnaście, niecałe siedemnaście lat, kiedy coraz bardziej zacząłem poznawać Pana Boga, kiedy coraz bardziej zaczynałem w Pana Boga wierzyć, zaczynałem odkrywać, chociaż miałem jakieś różne swoje pasje, uwielbiałem na przykład, nie wiem, informatykę jako młody chłopak i na początku, kiedy kończyłem na przykład podstawówkę, zaczynałem liceum, to myślałem sobie, że kiedyś będę jakimś super informatykiem, będę miał własną firmę, będę dużo zarabiał. Ale kiedy poznałem Pana Boga, stwierdziłem, Zacząłem jakby tak odkrywać, że ja jednak chcę ofiarować swoje życie Panu Bogu i jakby ofiarować życie temu, by innym ludziom mówić o Panu Bogu. Zacząłem odkrywać, że to jest coś fenomenalnego, coś fantastycznego. Oddać życie, aby poświęcić się, żeby innych ludzi prowadzić do Pana Boga, aby innym ludziom mówić o Panu Bogu. Jakby odkryłem w tym, od, zacząłem odkrywać, bo to były początki, to potem musiało dużo czasu minąć, kiedy zacząłem, odkrywałem coraz bardziej, że tak, to jest moja droga. Jakby to sprawiło, że powoli zaczynałem podejmować decyzję, że chyba chcę zostać księdzem, żeby właśnie na tej drodze wszystkim ludziom głosić Pana Boga, mówić o Panu Bogu, słuchajcie, zapraszać do wiary w Pana Boga, w imię Pana Boga odpuszczać grzechy, odprawiać mszę świętą. Odkryłem, że to jest moja nadzwyczajna droga, słuchajcie. Różne są te drogi, bo na przykład, wiecie, ja mam dwóch braci, właśnie, e, właśnie w ostatnią niedzielę świętowaliśmy roczek, czyli pierwszy rok życia córki jednego z moich, z moich braci, e, którzy to odkryli, że chcą być tatusiami, chcą mieć swoje własne dzieci, chcą mieć żony, chcą żyć w małżeństwie. O małżeństwie będziemy sobie jeszcze mówili, o byciu rodzicem. Ale słuchajcie, ważna jest jedna rzecz. O tym też chcę, żebyście mocno pamiętali, że żadna z tych dróg nie jest lepsza i gorsza. To nigdy nie jest tak, że nie wiem, le, lepsze jest bycie księdzem, albo lepsze jest bycie mężem i bycie żoną. To są różne, wyjątkowe drogi, które jeżeli odkryjemy, że to jest nasza droga, to na tej drodze możemy być faktycznie mega mocno szczęśliwi. I słuchajcie, ja, będąc już dwanaście lat księdzem, mogę powiedzieć, że super jest być księdzem, że fantastycznie jest być księdzem. Jeżeli tylko człowiek się stara być naprawdę księdzem jak najlepiej, jeżeli człowiek stara się być dobrym księdzem, tak samo, słuchajcie, jestem przekonany, że gdybyście zapytali swoich rodziców, to też wam powiedzieli, że super, super jest mieć męża, super jest mieć żonę, super jest mieć dzieci. Jeżeli się staramy wykonywać tą, to swoje powołanie jak najlepiej, jak najpiękniej, to faktycznie możemy być szczęśliwi. Moi drodzy, też życiowym powołaniem jest życie zakonne. Życie w zakonie jest jakby jeszcze takim mocniejszym, można powiedzieć, oddaniem życia, e, życia Panu Bogu, bo zakonnice i zakonnicy od, składają tak zwane śluby, ślubują posłuszeństwo, ubóstwo i czystość. Czyli wyobraźcie sobie, że siostry zakonne i zakonnicy właściwie nie posiadają nic swojego. Wszystko jakby mają wspólne. Jeżeli coś chcą kupić, to muszą prosić swojego przełożonego, czyli tak jakby szefa, o pieniążki, yy, pieniążki na to. Czyli żyją w taki sposób bardzo prosty, a jednocześnie bardzo szczęśliwy. Yy, no i to teraz tak, żeby dla przykładu, słuchajcie, bo Osoby, które żyją w zakonach, robią przeróżne rzeczy, przeróżne rzeczy. Teraz na przykład możecie to sobie zobaczyć, chociażby na tych zdjęciach, które się przewijają. Siostry zakonne uczą dzieci, pracują w szpitalach, pracują z bezdomnymi, z biednymi. Siostry zakonne, nie wiem, pracują w kuchniach, pracują na misjach, wykonują przeróżne rzeczy, słuchajcie, mają przeróżne zadania, ale jeżeli wierzą w tym w Pana Boga, to są szczęśliwi. I taki przykład takiej, myślę, szczęśliwej, radosnej siostry chcę wam pokazać, że każdy z nas, słuchajcie, niezależnie od życiowej drogi, może być faktycznie szczęśliwy, jakby emanować tą radością. Dlatego jako przykład, to chyba sprzed kilku lat, w takim programie The Voice, akurat nie of Poland, tylko The Voice we Włoszech, wystąpiła młoda siostra zakonna, pełna radości. Posłuchajcie i zobaczcie.
I just want to go where you can stay forever. You can be so. Then we all get better. You and me together from the days and night. I don't worry, 'cause everything gonna be alright. People keep talking, that's what I but all I know is everything gonna be alright. No, I, no, I, no, I. Get away on what I'm feeling. No, I, no, I, no, I. Get away on what I'm feeling for you. You, you. Get away on what I feel for you. Oh, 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 oh. Can't get away what I feel for you.
Dlatego, moi drodzy, szczęśliwi możemy być tylko wtedy, kiedy staramy się realizować swoje powołanie jak najpiękniej. Bo to nie jest tak, że zawsze jest super. Czasami są problemy, są jakieś zmartwienia. A jeżeli dokładamy sił, żeby nie tyle, że jakoś byle jak, nie, że byle jak być księdzem, byle jak być tatą, mamą, byle jak być żoną, mężem, byle jak być, nie wiem, nauczycielem, lekarzem, budowlańcem, piekarzem, ale staram się to robić z serca, staram się to robić jak najlepiej, staram się dawać z siebie jak najwięcej. To takie życie prowadzi nas do szczęścia i pozwala nam być faktycznie fenomenalnie szczęśliwymi. To zadanie domowe. Moi drodzy, tak w dwóch, trzech zdaniach na ten moment. Jaką wy widzicie dla siebie drogę w swoim życiu? A więc tak zupełnie najprościej, kim chcielibyście być i dlaczego? Co chcielibyście w życiu robić? Przysyłajcie odpowiedzi, przysyłajcie krótkie prace, czy to na Librusa, czy na maila. A my kończymy dzisiejszą lekcję. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. No to czekam na Wasze zadania domowe i do zobaczenia na naszej kolejnej lekcji.